Pierwsza zasada to nie wpadać w panikę, mówi przewodnik, po czym daje Michałowi gruby kombinezon. Pogoda jest tu upalna, a strój wydaje się bardzo ciepły. To niezbędne, dodaje. Michał zakłada kombinezon i czuje gęsią skórkę na całym ciele. Dlaczego jest tak zimno? Przewodnik wyjaśnia, że jest to wyjątkowa tkanina chłodząca. Uchroni ona Michała przed udarem cieplnym w jaskini. Daje chłopakowi również butlę z tlenem i maskę. Czy będziemy nurkować? Pyta Michał. Nie, ale bez niej twoje płuca mogą napełnić się wodą. Kolana Michała uginają się ze strachu. Ma coraz większe wątpliwości co do tego pomysłu. Witamy w jednej z najbardziej niebezpiecznych jaskiń na naszej planecie, mówi przewodnik, wchodząc do ciemnej przestrzeni u podnóża góry. To miejsce nazywa się Kryształową Jaskinią i znajduje się w Meksyku. Magma wyciekła tu z gorącego wnętrza naszej planety dwadzieścia sześć milionów lat temu. Napływała, a potem stygła. Tak w kółko. Było jej tak dużo, że utworzyła górę. Wraz z magmą trafiła tu bogata w minerały woda. Przesączała się przez skalne tunele i utworzyła jaskinię pod górą. Wtedy w tych gorących wodach pojawiło się coś dziwnego. Coś, co wydaje się pochodzić z innej planety. Michał zjeżdża po linie. Oświetla bezdenną ciemność latarką. Powietrze staje się gorące i ciężkie. Unoszą się w nim mikroskopijne cząsteczki wody. Wraz z przewodnikiem Michał zjeżdża trzysta metrów w głąb. To ponad połowa wysokości Empire State Building. Temperatura powietrza wzrasta. Można poczuć się tak, jakby zbliżało się do jądra Ziemi. Droga w dół wreszcie się kończy i nasi bohaterowie zeskakują na stały grunt. Przewodnik zakłada maskę tlenową i mówi Michałowi, żeby zrobił to samo. Nie da się oddychać tak wilgotnym i kwaśnym powietrzem. Płuca mogą wypełnić się wodą, co doprowadzi do katastrofalnych skutków. Michał ma wrażenie, że powietrze w tym miejscu przypomina gęstą mgłę. Temperatura sięga mniej więcej pięćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza. Jest wyższa niż na najbardziej gorących pustyniach świata. Chłopak oświetla sobie drogę i zauważa coś dużego, białego i błyszczącego. To ogromny kryształowy pal wystający z ziemi i sięgający w górę. Cała jaskinia jest wypełniona tymi wielkimi tworami. Rozciągają się w różnych kierunkach, opierają o sufit i ściany. Gdzieniegdzie blokują drogę, a w innych miejscach są jak mosty. Michał wspina się do jeden z kryształów i po nim przechodzi. Przewodnik wyjaśnia, że każda kolumna jest zrobiona z gipsu. Na pewno znacie tę substancję, ponieważ używa się jej do produkcji popularnego materiału budowlanego – płyt gipsowo-kartonowych.
Michał dotyka twardej powierzchni jednego z kryształów. Wygląda na to, że mogła go zbudować jakaś starożytna cywilizacja. Przewodnik mówi jednak, że wszystko, co znajduje się w tej jaskini, jest naturalne. To miejsce zostało po raz pierwszy odkryte przez dwóch górników w dwutysięcznym roku. Od tamtego czasu naukowcom udało się ustalić, że niektóre kryształy mają nawet pół miliona lat. Można tu również znaleźć jeden z największych naturalnych kryształów na świecie. Ma on około jedenastu metrów długości i waży pięćdziesiąt pięć ton. Ta jaskinia była kiedyś wypełniona wodą bogatą w siarczan wapnia, pierwiastek zdolny do tworzenia minerałów. Dominuje tu bezbarwna odmiana gipsu. Woda i ciepłe powietrze pomogły uformować kryształy, a wilgotność i temperatura w jaskini nie zmieniły się od wieków, więc kryształowe kolumny wciąż rosną. To miejsce zapiera dech w piersiach. Michał chce zostać dłużej, aby zwiedzić jaskinię, ale to niestety niebezpieczne. Można się łatwo zgubić lub poślizgnąć na gipsowych skałach. Poza tym kończy im się tlen, więc powinni już wspinać się z powrotem do góry. Wychodzą z jaskini i spotykają policję. Okazuje się, że wejście do jaskini jest zabronione dla turystów. Nawet naukowcy muszą uzyskać specjalne pozwolenie, aby się tu dostać. I nie bez powodu, bo kryształowa jaskinia jest jednym z najbardziej niebezpiecznych miejsc na Ziemi. Michał i przewodnik płacą grzywnę i opuszczają Meksyk. Następnym przystankiem są Włochy. Fajnie, że zabrałeś ze sobą dobry aparat, mówi przewodnik. To jedna z najbardziej fascynujących jaskiń na świecie. Potrzebujesz najlepszego sprzętu, aby uchwycić jej piękno. Michał i przewodnik płyną małą łodzią. Przemieszczają się wzdłuż wybrzeża wyspy Capri we Włoszech. Na szczęście tym razem będzie bezpiecznie. W końcu zbliżają się do małej szczeliny w górze. To wejście do lazurowej groty. Otwór jest tak mały, że może przez niego przepłynąć tylko jedna łódź. Nasi bohaterowie znaleźli się jakby w innym wymiarze. Jaskinia jest wypełniona wodą, a jej ściany lśnią niebieskim światłem pochodzącym z głębi jeziora. Michał robi zdjęcia i zauważa, że wejście, przez które weszli, świeci jasnym, białym światłem. To promienie słoneczne oświetlają jaskinię, gdy do niej wchodzą. Pod wodą znajduje się kolejny otwór. Promienie słoneczne przenikają przez jej taflę, wypełniając jezioro niebieską poświatą, ale czas ruszać dalej. Następna niesamowita jaskinia znajduje się w Nowej Zelandii. Michał i przewodnik docierają na Wyspę Północną. Głęboko pod ziemią jest tam pewne miejsce z krętymi, zawiłymi jaskiniami. Pojawiły się one tutaj około trzydziestu milionów lat temu. Mężczyźni podchodzą do wejścia do ciemnej jaskini. Michał włącza latarkę. Schowaj ją, nakazuje przewodnik. W środku nie będzie ci potrzebna. Wchodzą do wnętrza i Michał otwiera usta ze zdziwienia. Cała jaskinia jest wypełniona świecącymi lampionami. W dodatku to żywe stworzenia, świetliki. Świecą niebieskim światłem, a Michał czuje się, jakby był na innej planecie.
Możliwość wejścia do jaskini jest limitowana, aby nie zaszkodzić tym niezwykłym owadom. Do monitorowania tego miejsca naukowcy używają zautomatyzowanych urządzeń, obserwują temperaturę i poziom dwutlenku węgla niezbędny do utrzymania świecących chrząszczy przy życiu. Jeśli pojawi się tu wiele osób, poziom dwutlenku węgla wzrośnie. Czas na zwiedzanie jest więc ograniczony i dlatego Michał oraz przewodnik zostają poproszeni o opuszczenie jaskini. A teraz zobaczymy coś przerażającego, mówi przewodnik. Jesteś gotowy? Następny przystanek to Kalifornia. Miejsce docelowe nazywa się Moaning Caverns. Z zewnątrz jaskinia wydaje się całkiem zwyczajna, ale przewodnik wygląda na nieco zdenerwowanego i przestraszonego. Przypinają linę do pasa i rozpoczynają długi zjazd. Jaskinia ma głębokość pięćdziesiąt metrów, to mniej więcej tyle, ile mierzy piętnastopiętrowy budynek. W porównaniu z kryształową jaskinią nie wydaje się taka duża. Gdy Michał schodzi coraz niżej, robi się zimno i ciemno i nagle znikają wszystkie dźwięki dochodzące z góry. Mężczyźni powoli pogrążają się w złowrogiej ciszy. Co to jest? Pyta zaskoczony Michał. Wydaje mi się, że słyszałem na dole czyjś głos. Przewodnik przykłada palec do ust, aby go uciszyć. Z ciemnej głębi jaskini dobiega głośny, przeciągły jęk. W pierwszych sekundach Michał zastyga w bezruchu, a potem szybko wspina się po linie z powrotem do góry. Przewodnik się z niego śmieje, a potem słyszą kolejny jęk. Michał wychodzi z jaskini i ciągnie linę towarzysza, aby jego także stamtąd wydostać. Po wszystkim przewodnik wyjaśnia chłopakowi, że to jedna z najbardziej przerażających jaskiń na świecie. Powietrze i wiatr krążą głęboko w środku i wydają dźwięk podobny do ludzkiego jęku. Turyści często schodzą tam, aby poczuć dreszczyk adrenaliny. Poza tym na dnie jaskini znaleziono ponad sto szkieletów starożytnych ludzi i nikt nie wie, jak się tam znalazły. Michał nie chce już wracać do tego miejsca. Na uspokojenie prosi przewodnika, żeby opowiedział mu, jak powstają jaskinie. Cały proces zaczyna się wtedy, gdy ziemia wchłania kwaśne deszcze składające się z wody i dwutlenku węgla. Ciecz przenika przez glebę i styka się z twardymi powierzchniami skalnymi. Kiedy woda dotyka wapienia lub dolomitu, rozpuszcza je i zaczyna tworzyć pustą przestrzeń. Powiększa się ona z każdym rokiem, a deszcz nadal spada i gromadzi się w środku. Następnie woda tworzy strumień lub podziemną rzekę. Później rozpoczyna się erozja twardych skał. Po kilku tysiącach lat w takim miejscu jest już wystarczająco duża przestrzeń, aby zmieścił się tam człowiek. Następnie przestrzeń staje się jaskinią. Gdy dzięki erozji nabudują się stalaktyty i stalagmity, powstają komory i imponujące kolumny. A propos, oto różnica między tymi formami skalnymi. Stalaktyty zwisają z sufitu, stalagmity wystają z ziemi. Stworzenie takich podziemnych krajobrazów zajmuje około miliona lat. Dlatego za każdym razem, gdy spacerujecie po takich miejscach, macie bezpośredni kontakt ze starożytną przeszłością naszej planety.